Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, moi drodzy. Dzisiaj kolejny odcinek z waszej ulubionej serii FIFA rozbierana z Klaudką. Otwieramy paczki, kto trafi wyższy overall, ten po prostu nie zdejmuje rzeczy.
To nie to teraz!
<laughs> Nie, a nie, jednak nie widzę, dobra, nie.
Ja. To nie ta platforma. Znaczy co?
<laughs> Nie, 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 dobra, to oczywiście możecie zobaczyć na Instagramie United, nie, dobra, żartuję. To się wytnie.
Tak.
Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, moi drodzy. Dzisiaj FIFA Bingo, a moim gościem jest Klaudka. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich widzów Uniteda.
Moi drodzy, zagraliśmy z Klaudką już niesamowity mecz w Pack and Play. Koniecznie sprawdźcie, bo już ten odcinek się pojawił u niej na kanale.
Pick and play! Jak skamuję widza.
Dobra, Pick and Play. Tak?
No, tak, no.
No. I totalne oro tam było, także no, warto zaglądnąć, zostawić subskrypcji Klaudii, bo brakuje jednego suba do rekordu, z tego co widziałem.
Dokładnie, dokładnie.
No a my, moi drodzy, dzisiaj mamy do trafienia też totsy, walkouty i mam nadzieję, że nam się to uda zrobić. Mamy teraz totsy z Bundesligi, więc zobaczymy, czy coś ciekawego tutaj będzie. Myślę, że możemy zacząć na spokojnie od najgorszej paczki, którą mamy w planach, czyli za 7,5 tysiąca.
Za 7,5 tysiąca.
Gotowa?
Dobrze, tak.
Tak. Dobra, to u nas leci pierwsza paczka za 7,5 tysiąca.
Tak jest.
Trzeba dobrze obserwować, bo często powodzonka.
Powodzenia.
O, od razu takie dymy.
No, tak o.
Oho.
Pia, pia, co, co?
Okej, to już mamy pierwszego zaliczonego brodacza.
<clears throat> No, tak o.
Brodacz zaliczony. Dobra, ten brodacz to był chyba za łatwy, tak jak patrzę, bo to w sumie można było podpiąć praktycznie każdego, ale to specjalnie, żebyś miał jakiś jeden punkt chociaż, Klaudia.
Dobra tam. Tak, tak.
Tak.
Tak, tak.
No dobra, to teraz tak. U ciebie coś było? Coś trafiłaś?
Mhm.
A powiedz co.
A brodacza?
Okej, czyli mamy 1-1.
Tak jest.
Dobra, no to teraz paczki za 25 tysięcy lecimy.
Mhm. No to dawaj.
Dobra. To lecimy pierwsza paka za 25k.
Czy na jakiegoś totsika tutaj.
Okej, no przede wszystkim, żeby jakieś walkouty były. A właśnie, też trzeba zwracać uwagę na finalistów Ligi Mistrzów, bo tutaj muszą być jednocześnie dwie karty w jednej paczce.
Kurde. Ty, poddymiło się.
Uuu.
Tylko ja nie wiem, czy to liczycie jako oko, bo mam informa 8-4.
Oho. Tak, to jest walkout, jak najbardziej.
No i pokrzam.
<laughs> No nie, dobra, ja mam tak, mam City i Liverpool. Taki miał być finał Ligi Mistrzów, ale Real Madryt jakimś cudem zaorał.
Ta.
Ale jest piłkarz Manchester United.
Czekaj.
To mamy drugi punkt.
Ty imagine, że jest Irlandczyk i nie jest rudy. To jest możliwe.
Co?
A ten jest rudy? Ty, on jest chyba rudy.
To musi być fake. Poka rudego.
Samu size. Zobacz sobie.
Dobra, sprawdzamy, widzowie. Jest VAR.
7,5. To on jest rudy, jak nic.
Samu jak? I Samu?
<laughs> No ta. Samu, sy, a i z.
I Samu.
Jak nic.
Weź tak, jest Samu, nie? I dalej po Samu co?
S, A, I, Z.
Nie wiem, kurwa.
Ty, ja mam tą samą narodowość, pokczamp. Dobrze mi ten. Tak.
Ty, ja go nie widzę.
Przedłużyło się.
Weź jeszcze raz.
7-5. Hiszpan. S, A, M, U.
No.
Spacja, spacja.
A, no.
No, to było kluczowe. S, A, I, Z. Masz?
Samuel Saiz?
A, nie wiem, czy Samuel, <laughs> kurwa.
<laughs> Nie wiem.
Ta, Samuel, Samuel, no, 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 no.
Tak?
Tak, tak, 7-5 LM.
Dobra, no to dlatego.
No rudy jest, no rudy, czy nie rudy?
No taki blondyn świński chyba. <laughs>
A taki rudawy, no dobra, no.
Czekaj, no jeszcze go zobaczę zdjęcia normalnie. IRL. Czy zaliczymy?
<laughs> IRL.
<laughs> Jak wygląda IRL?
<laughs> Czekaj, finalistów nie mam, United nie mam, Polaka nie mam. Dobra. Czyli dwie rzeczy w tej paczce leczą.
No ja bym nie zaliczył, ja bym nie zaliczył.
Ja. No dobrze, dobrze, niech ci będzie.
Niech będą emocje większe, bo za dużo punktów zdobyłaś, to nie zaliczamy Samuela.
Dobrze, dobrze. <laughs>
A jakie punkty zdobyłaś jeszcze?
Trzy razy ta sama narodowość, walkout.
Dziękuję bardzo za informację, bo właśnie też mam 3 razy ta sama narodowość.
No kurde. No nie.
<laughs>
No nie.
Okej.
Jak będziesz gotowy, to mów.
Dobra, jestem gotowy.
Czyli to jest druga, nie? Co 25?
Tak, w sensie teraz będziemy otwierać drugą.
No, to dawaj.
Tak, czyli to jest ogólnie paczka numer 3.
Tak jest, dokładnie.
Dobra, to lecimy z paczką numer 3. Ja już tego Samuela usuwam, nie chcę na niego patrzeć. Okej. Co my tu mamy?
Ja tych rudych szukam.
<laughs>
<laughs>
Jeżeli jesteś rudy, napisz do Klaudki na Instagramie.
Zapraszam.
Słyszałeś, że właśnie Klaudka poszukuje. A my mamy Fernando Castillo.
Kurde, mam Real, ale nie mam Liverpoolu.
A, Ukrainy też nie widzę w paczce.
Polaka też nie mam, Ukrainy też nie mam. Chyba. Jezu, ja na pewno coś przeoczę. Jestem na bank pewna, że coś przeoczę. Nie ma innej opcji.
No, ale chyba tym razem bida.
No nie jest dobra.
Nie mam nic.
Bida.
To możemy lecieć dalej.
Ta, ja też, no. To lecimy.
To będzie teraz paczka numer 4 za 25 tysięcy.
Numer 4.
I sprawdzamy, co pod czwórką. No jakieś tocy by dali.
No właśnie, nie?
Też przejdziemy do jakiejś paczki za 100k. Tam mogą być większe dymy.
Mm.
Tutaj jest Bonucci.
Znowu Real i nie ma... No,
Bonucci, Bonucci. No dobra. Chyba tym razem też będzie biednie u mnie.
no u mnie... Jeszcze zerknę. Ta, nie mam nic.
Nie ma Ukrainy, nie ma Polaka. Czemu Polaków nie ma w FIFA?
<laughs> Co?
Halo. Czemu nie ma? Tylko Robert jest chyba.
Ta.
Ach, no dobra, paka numer 5.
Mhm.
To lecimy.
Jeżeli jesteś gotowa.
Tak, no tak. Już otworzyłam.
Dobra. Ja tak samo właśnie. I Arturito.
No daj tego rude. Kurde, jest rudy czy nie? Nie, no nie jest rudy.
<laughs>
Ewidentnie nie jest rudy.
Czasami może się wydaje, że jak jest łysy, to już jest rudy, nie? Tak mówią na mieście.
Tak?
Ale w kolejnej paczce też biednie u mnie. No to...
No ja też nic nie mam, no kurde, no.
No nie wiem, co się dzieje. Nie ma Polaka, nie ma Ukraińca, nie ma Totsa, nie ma walkoutu, nie ma finalistów.
Ja nie wiem, co się <laughs> dzieje. O.
No dobra, no to biednie. To teraz będzie paka numer 6, dobrze mówię?
Przedostatnia chyba, tak? Za te 25?
To znaczy to nie, łącznie szósta będzie.
No, ale przedostatnia za 25.
Tak, przedostatnia, tak.
Dobra.
Dobra, to lecimy. Paka numer 6.
Dawaj to, co dla widza. O.
No nawet walkout. Ekrany są cały czas, ale nie ma tego walkoutu u mnie.
Mhm.
No ty miałeś jeden walkout na razie?
Nie no, ten to już na pewno jest łysy. Znaczy nie łysy, tylko rudy, ja pierdolę.
Okej. <laughs> Czyli jednak, czyli jak łysy, to od razu mówisz, że rudy.
Nie, nie, nie. Zobacz sobie.
No pięknie.
Halstenberg. Niemiec. Sio.
Aha, coś kojarzę go.
Nie, nie, on na pewno jest już toż.
Halstenberg?
Tak, Halstenberg, samo H.
Dobra. Patrzymy Halstenberga, widzowie. No i kontrowersja, no.
No to jest rudość jak nic. Zobaczymy i czekaj, ja sobie sprawdzę na tym.
Halstenberg IRL.
<laughs> No, wpisuję.
No i powiem tak. No dobra, no można. Na niektórych ujęciach, no.
No czekaj, no.
No to...
No nie no, zobacz sobie brodę.
No, ale wiesz, czasami broda jest ruda, a włosy niekoniecznie.
Nie no, rudy jest.
No dobra.
Bo się przefarbował pewnie.
Nie, zaliczamy, dobra, zaliczamy.
Zaliczamy? No, zajebiście.
Zaliczamy.
Zajebiście.
Oh, Halstenberg zaliczony, dobra, może miałem Halstenberga.
Upolowała rudego, no i to mi się podoba.
<laughs> Kurde, za dużo punktów masz. Ile ty masz punktów w ogóle?
Raz, dwa, trzy, cztery.
O kurczę, ja mam 2 punkty, będzie trzeba się zaraz tutaj wziąć za siebie. No dobra, u mnie bieda, to co, lecimy z ostatnią?
Mhm.
Dobra, widzowie, to ostatnia paczka za 25 tysięcy. I zaraz przechodzimy. Poziom wyżej, uwaga.
Dla widza, dla widza.
Nie ma walkoutu. Ale z Belgia.
No jak to?
A już myślałem, że jakiś Kevin, ale Kevin nie, no gdzie co, nie. By musiał być walkout. Żeby De Bruyne nam tu poleciał. Pan Rudy.
Ty, ale z United coś ci poleciało?
Tak.
A, to mi ani razu, czaisz to?
Ty!
Chyba że przeoczyłam.
No i teraz pytanie.
Oho, rudego ma.
Bo mam Traunera. Trauner. I proszę o opinię.
Trauner.
Bo generalnie jego broda jest siwa, ale jest właśnie łysy.
<laughs> Ej, no to jak?
<laughs> No to musi być przecież ten.
Czekaj. Aha, no ale brodę ma, kurde, no.
No on się goli, bo jest rudy po prostu.
Mówisz?
No tak mi się wydaje, no nie znam go.
Nie, no widać, nie no, nawet brwi ma rude, dobra, niech ci będzie.
<laughs> Zaliczamy rudego?
No zaliczamy, no.
Dobra, nice, dobra, widzowie, mamy to.
Jak musi.
Kryje się, widzowie. Zdecydowanie się kryje. Tutaj patrzę, czy mamy coś dalej. No i nie mamy.
Ja nic nie miałam, no.
A nie, jest Origi, ale no właśnie, tu trzeba mieć tak dwóch w tej samej paczce. A Polaka też nie ma, Ukraińca też nie ma. A ciekawostkę ci powiem, że jest Macedończyk.
No. Co? <laughs> O Jezu, uf, uf.
<laughs> No, rozmawialiśmy, czy dać tę kartę, która rzadko też wypada i mówiliśmy, a może Macedończyk?
Tak.
Nie, Macedończyków w ogóle nie ma w FIFA. No ale w sensie, że mało jest, że są, ale mało.
Złotych, nie? W sensie. No.
No tak. No dobra, czyli 7 paczek za nami.
Paczka za 100 koła teraz.
Teraz za 45.
Aha, no dobra.
Paczka numer 8.
To lecimy?
Tak, otwieramy, otwieramy. I co tym razem? Jest walkout.
Maria, proszę.
Okej. Ważne, że jest walkout. To jest kolejny punkt. Dobra. No i co w środku? I co w środku?
Ja, mam dwóch Ukraińców w jednej paczce. No i to mi się podoba.
Co ty gadasz? O kurde.
No, dwóch. To co, za 2 punkty liczone, nie? Esa.
Nie, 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 nie. Jeden punkt.
<laughs>
Znowu mam tylko Liverpool, nie mam Realu.
A ja nie mam żadnego tego United.
O.
Ja nie wiem, jak to jest możliwe.
Polak, Ukraina. No nie. No dobra. No to u mnie w tym momencie są chyba 4 punkty.
No dobra.
U ciebie chyba.
Ja jestem ciekawa, czy jakiegoś Polaka nie przy ten... Nie...
Potem to się sprawdzi, bo generalnie jak przegapiłeś, to ja doliczam te punkty.
Przewinęłam. A, o.
Ale sobie za twoje niedopatrzenie.
Szczerze nie powinno tak być.
<laughs>
<laughs> Nie powinno tak być. Jak już przełożysz, to jest.
No nie, nie. No. No a potem dzieciaczki płaczą, że o, było w paczce i no właśnie.
No. No ta, no ta.
Dobra, paka ze stoka leci, leci, leci.
Leci już? Jezus Maria, po prostu poprawiam tutaj.
Tak. I jest toc!
No.
A nie, to inform.
Ta dupa.
Będę musiał wycinać teraz takie brzydkie słowa.
Co jest grane?
Jorge Molina, 48 tempa.
Ja co to jest za paczka?
No dobra, w tej paczce może być właśnie, jest City, a nie, City nie ma. Arsenal, Jezus.
Nie no, dramat ci powiem.
Ty, no gdzie oni są? Jak może nie być? Serio nie ma Realu ani...
Ja nie mam w ogóle tego United, to jest niemożliwe po prostu.
No też nie trafiłem akurat w tej paczce, ale tu nie ma ani z Ukrainy.
Ja cię kręcę.
Nie no, chyba będzie bardzo ciężko tutaj zrobić comeback.
Obie ręce.
Tak jeszcze patrzę, analizuję.
Znaczy została nam ostatnia paczka, nie? Ta za 8,4+, więc to...
Tak. Mhm. No tam jeszcze ten Tots może być trafiony.
Ta.
A Polak w sumie też może być, bo Lewandowski. Ale tutaj już chyba nic nie wyrzeźbimy. No dobra. To widzowie, przechodzimy do ostatniej paczki.
Dobra. Co musimy zrobić? Teraz 3 godziny poczekaj, bo muszę sobie ogarnąć rzeczy.
Dokładnie. Nie no. Bez kitu ASMR wjeżdża. Dokładnie, widzowie.
Dokładnie.
Teraz przechodzimy do SBC.
SPC.
<laughs> I robimy dla was 84+.
84+. Trafię sobie toca.
Tak.
<laughs> Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra, czekamy. ASMR dla widza. Już szukamy kart, widzowie.
<clears throat> Dobra.
Ej, widzowie chcą jeszcze.
<laughs>
<laughs> Chociaż trochę wam załatwiłem. <laughs>
Widzowie? Widzowie? Na pewno widzowie?
A co, a kto nie?
Co?
A czemu nie widzowie?
Nie. Co?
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 <laughs>
<laughs> A, bo wykupiłem prywatne ASMR za punkty.
Kanał, co?
<laughs> Nice. Dobra, widzowie, to ostatnia decydująca paczka.
Jezus Maria.
2 razy 84 plus.
80?
No tutaj musi dać Totsa.
No musi dać, no.
Jest! Mam Totsa. Okej.
Jest! Mam tosa!
O nie, no dobra, to już wiem jedno. No, ja tego odcinka nie wygram.
Uhuhu! Ale oddało przepotężnie!
Oho, jakiego Totsa trafiłaś?
O kurde! No, właśnie nie wiem, czy ja to mogę powiedzieć.
No <laughs> możesz powiedzieć.
<laughs> Ale nie, no bo on ma tak <laughs> niecenzuralne nazwisko ma, ale nie!
To nie jest pack and play.
Nie mogę powiedzieć, bo brzydko powiem.
Jak? No, jak się nazywa? Powiedz mi jego nazwisko.
Ndika. <laughs>
Czemu przeklinasz na odcinku?
Co?
Sorry YouTube Administration for Cloudka.
Czaisz to? Przecież on jest kozakiem totalnym.
Ja pierdzielę, on 300 koła jest warty.
No 300 koła jest warty, rozumiesz to?
Nice. Ja pierdzielę.
Yeah, ale oddało.
Nice. No okej.
Dobra.
No i trzeba też podsumować wynik, że dzisiejszy odcinek wygrywa Klaudka.
Ja wiesz, co to oznacza?
Gratulacje, panie Klaudio.
Tak, o. Dziękuję bardzo, dziękuję.
Totalna dominacja.
Totalna dominacja.
Drop ewidentnie dzieciaczka. No typowo. FIFA pomaga dzieciaczkom. No i koniecznie zajrzyjcie na kanał Klaudki, bo tam zagraliśmy
Ale to nie ten, robimy jakieś strzelanie jakiegoś?
FIFA Bingo?
No?
Nie no, postrzelać sobie na strzelnicy możesz. <laughs>
No dobra, no dobra.
Strzelać będziemy u Klaudki na kanale, także wbijajcie, tam będzie mecz pick and play i tam będziemy właśnie quicksellować zawodników. Tak, dziękuję Klaudka za udział.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Trzymajcie się. Na razie.
Trzymajcie się. Pa!